No elo, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest dzień specjalny, ponieważ dzisiaj zrobimy coś, czego jeszcze nie robiliśmy na tym kanale, ale jest to związane z czymś, co kochacie. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym zrobimy opening nowej płyty ekipy, która właśnie do mnie przyszła. Uznałem, że nie mogę sobie odpuścić tej okazji i zamówiłem boksa w najlepszej możliwej opcji, więc dzisiaj rozpakujemy boksa Deluxe, zobaczymy, co jest w środku i jak to wygląda. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie, bo jest to bardzo ważne. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, subskrybujcie koniecznie, bo lecimy po milion. Już niewiele nam brakuje, mordeczki, więc pomóżcie, zaczynajmy. Także moi drodzy, przejdźmy do openingu. Pierwszym, co rzuciło się moim oczom, jest karton z napisem N O Z S, nie wiem, o co chodzi. Nie no, tak szczerze to totalnie na początku w ogóle nie zauważyłem tego, że logo ekipy, jak się odwróci do góry nogami, to jest, te dwa znaki są takie same. I mówię, czemu na kartonie jest napisane N O Z S? Potem odwróciłem sobie i widzę, że jest sezon trzeci ekipa. Ale to nieważne, to pierdoła straszna. Odpakujmy tego potwora, bo z tego co wiem, znajdują się tam bardzo, ale to bardzo fajne rzeczy. Dobra, udało mi się odpakować powierzchnię zewnętrzną. Otwórzmy, zobaczmy, co jest. O, w środku jest czarny, duży karton. Jest to moje pierwsze... O, wi tutaj widać napis sezon trzeci. Nie wiem, czy widać to w kamerze, ale tu jest właśnie wyryte. To, to jest tak fajnie, to nie jest nadrukowane, tylko to jest wyryte. Wyciągam do góry całego boksa. Okej, czyli to pudełko szare to po prostu jest takie zabezpieczenie, żeby nic się tutaj nie psuło. I to pudełko jest finalnym pudełkiem, które jakby otrzymujemy i tam jest ten cały box. Czy ono ma jakieś tutaj jeszcze elementy między innymi? Nie, nie ma nic. Jest cało, w całości czarne. Tutaj jest napis ładny, wyryty ekipa, sezon trzeci. I z tego co widzę, wieczko... Ej, to jest naprawdę sol... Dobra, ej, nie, dobra, bez bicia teraz. To nie jest tak, dobra, żebyście wiedzieli, to wcale nie jest tak, że jakoś się umówiłem z kimś. Mówię naprawdę realnie, co się dzieje. Teraz patrzcie, to pudełko jest bardzo trwałe i ono się w ogóle tutaj na magnes zamyka i można je otworzyć. Nie, pierwsza klasa, nie szczerze mówiąc, nie widziałem jeszcze boksa, który miał coś takiego. Może za dużo ich nie zamówiłem, ale nie widziałem tego typu boksa. Na górze mamy karteczkę z napisem sezon trzeci, to jest napis, który jest: ej, dziękujemy za zakup sezon trzeci Deluxe Premium. Mamy nadzieję, że ucieszą cię produkty, które dla ciebie przygotowaliśmy. Ekipa. Bardzo ładna karteczka. To jest śliski druk trzy D, taki wypukły. Dobra, odkładam to na bok. I co mamy w środku? W środku mamy czapkę. Tego co pamiętam, jest to bucket. Rozpakujemy go, zobaczymy, jak on wygląda. Dobra, co do jakości bucketa. Sprawdźmy, tak to w ogóle to się przedstawia. Okej, tu jakieś sznurki w środku. To, to nie jest. Do, okej, dobra, jedna rzecz. Bucket sam w sobie z zewnętrznej strony bardzo okej. Dużo kurzu leci z niego. Nie wiem, czy to widzicie, ale dużo kurzu z niego leci. W sensie, bo to jest taki materiał, że on się kurzy. W środku natomiast jest bardzo cienka siatka. Co, z jednej strony jest to okej, bo to będzie prawdopodobnie oddychać, ale z drugiej strony no jest to takie bardzo mocno plastikowe i nie wiem, czy to nie jest, nie jest, nie, nie jest minusem, ale reszta, nie wiem po co te sznurki w sumie, do zaciskania, okej, dobra. Jeżeli chodzi o zewnętrzną warstwę, to jest to okej. Prezentuje się w taki sposób, ciekawy design, w sensie jest to taki bardzo mocno mi się kojarzy z, gór z górami, nie wiem dlaczego. Jako taki góralski, można go jeszcze zrobić jako tak, no jest to okej, jest to okej, aczkolwiek ten środek nie przypada mi do gustu za bardzo, nie? Tutaj takie za bardzo za, za cienkie mam wrażenie, ale nie skupiajmy się na buckecie, bo nie bucket najważniejszy. W dalszej kolejności widzimy okulary. To jest coś dziwnego strasznie. One mają taki, to są okulary chyba z zajebiście, z tego co pamiętam. One mają na sobie te ślady tego bucketa, no tak, niestety. Ale zobaczmy, jak będę w nich wyglądał. Czekaj, co? Okej, nie. Strasznie dziwne, strasznie dziwne. Po pierwsze, lecą... Czy ja to dobrze założyłem w ogóle? Są strasznie szerokie, przez co... Czekaj, tu jest nos, to aż do tyłu tak trzeba? Nie, czekaj, co? Ja to źle... Nie, widać fajnie przez nie, tylko one by mi...
Bardzo szybko zleciało, jakbym chciał coś zrobić. Nie wiem, czy to nie jest kwestia tego, że ja to źle zakładam. Tak to się nosi? Może to się tak nosi po prostu. Tak, to w taki sposób. Czyli trzeba, trzeba troszeczkę niżej, czy nie bezpośrednio na oczy, tak? Dobra. I co? I bucket? <laughs> Nie no. Ej, generalnie git. Bałbym się trochę, że je stracę, bo bardzo łatwo je stracić, w sensie spadają. Jeżeli chodzi na przykład o jakieś pójście na koncert czy na coś, w, w domu, no może pochodzić ok. Pokażę jeszcze do tej kamery tutaj, żebyście widzieli, jak to wygląda. W taki sposób się prezentują. Tutaj mamy jakiś nadruk. Dobra, co jest dalej? Dalej mamy... Co to jest? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Nie miało być mniej rzeczy, to jest dużo rzeczy strasznie. Nera! Nera ekipy, dobra, tylko Nera bez żadnego logotypu, bez niczego. Okej, w środku jest sezon trzeci ekipa z meteczką. Trochę materiał taki jak kurtka na wiatr, mam wrażenie. Takie bardzo, bardzo to jest liche, jeżeli chodzi o to, nie? Tutaj to, to jest plastik, chyba z tego co widzę. I tu kolejna kieszeń. Pierwsza kieszeń jest bardziej pojemna niż ta druga. To na pewno, to na pewno. Szkoda, że nie ma żadnego logotypu. Chyba że to jest logotyp na tą nerkę. Nie, to jest mankiet, to jest przypinka, nie? Do, do garnitura czy do czegoś. Sezon trzeci ekipa. Fajne, to jest fajne, to jest git. Nie wiem, czy to widać. Pokazuję. Tu może jeszcze do tej kamery pokażę, tak to wygląda. Szkoda, że ta Nera nie ma żadnego logotypu. Nie wiem, czemu ona jest taka no logo. Czy to tak miało być? Czy ona była niezaplanowana? Nie wiem. Teraz ej, jestem strasznie confused. No jest taka czarna, basicowa, basicowa Nera. Do tego mamy mankiet i tu jest chyba koszulka, z tego co widzę. Czekajcie, koszulka. Chyba tak, chyba to jest koszulka. Fioletowo, taka różowa. Nie wiem, ja jestem daltonistą, więc nie znam się na kolorach. Ej, koszulka akurat jest dobrej jakości. To akurat mogę potwierdzić. To nie jest koszulka. Co to? To chusta. Ej, to jest chusta. Now you see me, now you not. Na głowę? Dobra, czekajcie, bo chyba źle do was. Ja myślałem, że to koszulka. W sumie design na koszulkę byłby spoko w ten sposób. Nie wiem, czy to widzicie, jeszcze tu wam pokażę. Tak to się prezentuje. Całkiem okej, całkiem okej. Tu jest jakaś deska, jest tu jakiś mikrofon. Nadruk jest taki jak na koszulce. Szkoda, że nie koszulka. Ja bym przyjął taką koszulkę z takim logotypem. To by było bardzo fajne. Dobra, co mamy dalej? Tak, w środku mamy jeszcze płytę, do której zaraz przejdziemy, zaraz ją rozpakujemy w, do końca. Ale mamy tutaj także bilet. Bilet dołączony do sezon trzeci Ekipa Deluxe Premium. Ja tutaj zasłaniam bok, bo jest tutaj Q R code. E, bilet dołączony do sezon trzeci Ekipa Premium Box jest wersją kolekcjonerską, czyli to jest bilet, którego nie użyjemy na wejściu na koncert, ale jest to bilet taki ładny z napisem Ekipa. Bardzo fajny, śliski nadruk tutaj jest, więc to jest git. Jako, jako kolekcjonerska rzecz bardzo spoko. Naprawdę, propsuję. Nie wiem jeszcze, co z tym biletem zrobić, czy się udać na koncert, czy nie. Zobaczę jeszcze. Zamykamy boksa. Nie, ten kufer jest kozakiem. Naprawdę, jaram. Nawet bym sobie pozwolił. No, on jest bardzo mocny. W sensie to jest karton, ale on jest czymś wzmocniony. Nie, nie widziałem takiego czegoś jeszcze. Dobra. Najważniejsze, najważniejsze, po co tu przyszliśmy. Płyta ekipy. Rozpakujmy. I teraz tak, moje pierwsze skojarzenie po zobaczeniu tej płyty to sarkofagi. Nie wiem, czy mieliście jakieś takie sarkofagi, sarkofagi na Tazosy. To jest dokładnie to, bo to się chyba rozsuwa. Tak, możemy to rozsunąć. Czy one się do końca rozsuwają, to się rozpadnie? Nie, nie rozpada się, dobra. To jest taki jakby box, który możemy sobie rozsunąć w taki sposób właśnie. Jest on również zamykany, tu jest logo ekipy. Z tej strony jak go otworzymy, szkoda, że tutaj czegoś nie ma, ale właśnie do mnie wyleciało coś ważnego. Boxa możemy otworzyć, jest to fajne pudełeczko, ładna kole- wersja kolekcjonerska. Zobaczmy sobie, co mamy tutaj, bo tutaj spod tym właśnie, a to jest taka jakby półka na to, to sobie zamykamy i w półce znajdują się wlepki, o które wiem, że wielu, dużo ludzi zawsze pyta, więc wlepki też się pojawiły. Są również foty. Ty, dokładnie takie, takie coś miał Jacuś na swojej płycie, to jest zajebiste, że są fotki. Jest tutaj Friz Wersow, jest tutaj Nowciaks i Patec, jest są dwie wlepki, nawet trzy, zajebiście. Są jeszcze fotki ich, inne, grupowe i jest sama płyta w wersji normalnej. Czyli wersja deluxe zawiera wszystkie rzeczy, które tam widzieliście wcześniej, zawartość płyty, to jest chyba w ogóle ta powiększona, a tam to jest w ogóle deluxe taka zajebista. Dobra, i lecimy do samej płyty, rozpakujmy to, bo to też jest najważniejsze, co będzie w środku. Dobra, sezon trzeci ekipa, zdjęcie w basenie, z tyłu widzimy tracklistę. Ekipa, zajebiście, fit kury, napad na bank, fit, fit Roxy, chill. Ja to tak czuję, fit B R O, Sen, Selfmade, na zajawce, uśmiech do fury, zygzak, Influencer Party Hard, Dobry Mood, Deluxe, Szlafroki, fit Janusz Walczuk, o, jest Janusz na płycie, jeden wers i Shadow. Niestety muzyki nie mogę wam puścić, bo jest to przed premierą jeszcze, więc musicie poczekać na premierę, aż będą dostępne kawałki, ale możemy otworzyć do środka i zobaczyć, co jest w środku. W środku jest dziękujemy za zakup limitowanej wersji płyty, jest tutaj podpis, możemy sobie to otworzyć jeszcze. O, ej, dobra, kolejna rzecz, którą widzę pierwszy raz w życiu w ogóle, że gazetka jest przyklejona do całej płyty, że gazetka nie jest osobną rzeczą, to jest spoko. Teksty, teksty to są. To są teksty wszystkich tracków i tutaj jest tracklista też. I podziękowania za realizację projektu. Produkcja wykonawcza, produkcja wokalna, mixmaster i Janusz Walczuk, no bo co to studio. Zajebiście. Dobra, otwieramy drugą, drugie ramię i w drugim... O, ty, nie spodziewałem się, że płyta będzie taka, takiego koloru. Całkiem okej. Bardzo minimalistyczne w ogóle. Jak wcześniej mieliśmy dużo grafik tutaj, tak ta w środku finalna płyta jest bardzo minimalistyczna. Wszystko przypomina jakby widok, kiedy otwieracie oczy w basenie. To jest dokładnie taki blur te, tego typu kolor. Jeszcze wyjmę sobie płytkę, czy tam z tyłu coś jest jakaś graficzka? Nie ma, jest bardzo minimalnie. Spoko, to jest fajne. To jest takie bardzo czyste, mi się to podoba. Może zabrzmi to dziwnie, ale props za to, że jest plastik, bo czuję trochę, że czasami są płyty, które mają papierowe wejście, a te płyty nie, nie są w ogóle w jakikolwiek sposób chronione. Tu jest plastik, który ją chroni, więc to jest spoko. Dodatkowo jest to gruby karton, więc to też nie ma szans chyba, żeby się rozwaliło. Nie no, jest to kozacka edycja. W połączeniu z tym boksem tutaj i tym wszystkim, co tutaj się znajdowało, było to bardzo spoko. Dodatkowo mamy tutaj wykonanie na bardzo wysokim poziomie. Mamy tutaj bilet, chustę, nerkę, spinka do mankietu, bucket i okulary. Teraz tak, jeżeli chodzi o końcową ocenę, wydaje mi się, że całość płyty bardzo fajnie zabezpieczona, bardzo fajne rzeczy, jeżeli chodzi o pudełka, aczkolwiek mam lekkie zastrzeżenia do środka bucketu, tak jak powiedziałem, i do wykonania nerki. To jest to coś, co najmniej mi leży i tak samo okulary, że troszeczkę lecą z oczu, nie wiem, czy one nie powinny być trochę, może ja je trochę źle po prostu zakładam. Ale nie jestem ekspertem, jestem po prostu zwykłym konsumentem, który sobie kupił produkt, nie znam się na tym, może tak to ma wyglądać, może ja coś źle robię, to może mieć sens. Tutaj po, po, padła podpowiedź, że nera, która jest tutaj do, dostarczona, może być wodoodporna i to może faktycznie mieć sens. Możemy to sprawdzić, ale nie wiem, czy chcę to tak bardzo sprawdzać. To ma sens, to może być wodoodporne. Może faktycznie tak jest, stary, że to jest taki typu materiał, żeby ten...
Nie, no jest to okej, dobra. To jak to jest wodoodporne, to zajebiście. Ale nie wiem, nie wiem, to jest przypuszczenie nasze. Więc zamówienie jak najbardziej na plus. Cena tego zamówienia to około chyba pięćset złotych, nie pamiętam, zamówiłem to bardzo dawno temu. Jeżeli chodzi o resztę piosenek, których jeszcze nie oceniliśmy, a jest ich tutaj sporo, bo szesnaście, więc dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście ocenkę tracków, które wyjdą bez klipów, oczywiście po premierze. Tu jeszcze zauważyłem na końcu, że z tyłu jest y, ten sam motyw, tylko bez ludzi, nie? Że jest to to samo miejsce, tylko bez ludzi. Zajebiste. Nie no, bo jak najbardziej na plus. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Ponadto zostawcie lajka, jeżeli wam się podobało, subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć!